Mordeczko, jeśli chciałbyś wesprzeć mój kanał, to klikaj ten niebieski przycisk, każda osoba zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto, a teraz zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, a dzisiaj mam dla was 5 nowych wiadomości, a między innymi kamerzysta przyznał się, że w przeszłości był popularny, ile kosztuje aktualny dom kamerzysty, ile jest wart oraz czy go w ogóle sprzeda, kto zdecydował o odejściu Kruszwila, kiedy się wyprowadzają z tego aktualnego domu i przeprowadzają do tego nowego, oraz kamerzysta znowu się ujawnił, także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, wbijajcie na Instagrama, a teraz zapraszam serdecznie do oglądania. A więc moi drodzy, po kolei także zacznijmy sobie od tego, że kamerzysta się przyznał, że kiedyś był popularny. A więc moi drodzy, zobaczcie na to Instastory i mamy tutaj lata 2013-14 i mamy taką koronę. Czyli można powiedzieć, że jest to taki znak, że kamerzysta właśnie w tamtym okresie już był dosyć popularny, już królował w internecie. I moi drodzy, królował on właśnie w tych czasach na Asku, a mianowicie on był najpopularniejszy na całym świecie wtedy na Asku. Później królował 2017-18, czyli to był właśnie kanał Kruszwila, co nie? On go właśnie stworzył. No i teraz jest pytajnik, co będzie z rokiem 2020. Także moi drodzy, tutaj mamy pierwszą ciekawostkę. Teraz lecimy z kolejnym tematem. Też dużo osób pisało kamerzyście, dlaczego on to robi, dlaczego on się przeprowadza, przecież ten dom to jest tyle wspomnień, dlaczego on go sprzedaje, o co chodzi. Moi drodzy, trzeba się rozwijać, nie można stać w miejscu. Tak samo przecież Friz nagrywał wcześniej w tym bloku, co nie? A teraz nagrywa właśnie w domu ekipy i dom ekipy tak samo będzie zmieniał i tak samo jest właśnie, moi drodzy, z kamerzystą, tylko że on tego właśnie domu nie będzie sprzedawał, będzie taki jakby dom letniskowy. A jeśli jesteście ciekawi, ile on jest wart, to ten aktualny dom jest wart 2 miliony złotych, a teraz sobie zobaczcie to Instastory.
Żeby nie było, tego domu nie sprzedaję, no bo ten dom jest warty około 2 miliony złotych i nie potrzebuję aktualnie gotówki, bo mam gotówkę, także zostawiamy po prostu ten dom, także będzie ten dom po prostu jako domek letniskowy.
Trzeci, moi drodzy, temat równie ciekawy, o co chodzi, dlaczego Kruszwil nie wraca i właśnie jak to się stało, że oni się rozeszli. Moi drodzy, to kamerzysta by właśnie bardzo chciał, żeby Kruszwil wrócił, ale to jest akurat decyzja samego Marka, ponieważ to on właśnie odszedł i sam nie chce właśnie wracać. I tutaj zobaczcie sobie screena. Kamerzysta napisał, że wiele razy go przekonywał, żeby nie odchodził, żeby został, ale to była już decyzja Kruszwila. No i nie wiadomo, co będzie dalej. Zobaczymy, to tylko czas pokaże. Byłoby bardzo fajnie, gdyby wrócili do wspólnego nagrywania, a tak to zobaczymy.
Teraz, moi drodzy, pytanie, kiedy się wyprowadzają? Tutaj kamerzysta właśnie w niedzielę dawał nam takie Instastory, więc moi drodzy, tutaj nam może dawać taką podpowiedź, że wyprowadzka jest już bardzo niedługo, bo tutaj już spuszczają wodę z basenu, tutaj już się pakują. Także moi drodzy, myślę, że w tym tygodniu na pewno będą już mieszkać w nowym domu, a na YouTubie możemy to zobaczymy to albo pod koniec tego tygodnia, albo w następnym tygodniu. Ale w tym tygodniu już raczej się wyprowadzam. A teraz, moi drodzy, ostatni temat, a mianowicie kamerzysta się ujawnił, ponieważ jakaś grupka fanowska wstawiła jego zdjęcie <laughs> i przerobiła jako dziewczynę i kamerzysta udostępnił to u siebie na Instastory i dał taką minę, no coś tego typu, nie wiem jak to zrobić, ale ludzie mówią, że właśnie się ujawnił, ponieważ zobaczcie, jest to to zdjęcie i to jest to samo, tylko że po prostu przerobione. Także moi drodzy, to tyle z tego filmu, dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, wbijajcie na Instagrama, możecie tam mi podsyłać różne wiadomości. Także to tyle, do następnego filmu, cześć!